Pan wójt gminy Rudnik, pan Piotr Rybka, tuż po tych uroczystościach takich jeszcze nieoficjalnych, bo teraz korowód, prawda, przed państwem.
Tak jest.
Idziecie tropem sprawdzonym, bo sobota z rajtowaniem, niedziela z maszynami zabytkowymi, prawda? Proszę powiedzieć, jak w tym roku Gamów i cała gmina Rudnik świętuje żniwa?
Tak jest. Tak jak już pan powiedział, wczoraj odbył się rajd konny, także ci, którzy chcieli wziąć udział, przybyli i oczywiście zabawa udana. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to rozpoczęliśmy go mszą świętą, która została uroczyście odprawiona przez naszego księdza proboszcza w asyście z diakonem, który też się wywodzi z naszej parafii. No i teraz powoli szykujemy się już do tradycyjnego korowodu. Widzimy, jak sporo maszyn, jak sporo osób, które chcą w tym korowodzie wziąć udział, ile ich tu w sumie wszystkich jest. Wiem, że wczoraj rano było już ponad pięćdziesiąt osób chętnych, którzy chciały właśnie w tym korowodzie wziąć udział. No i oczywiście ten korowód będzie podzielony tak jakby na dwie części. Jedna część to są te maszyny tradycyjne, te nowe, do tego oczywiście grupa dzieci ze szkoły, z przedszkola, plus te osoby chętne z całej gminy, które chcą wziąć udział właśnie w tym korowodzie. A na koniec pojadą znowu te maszyny zabytkowe, które będą miały, czy które mają powyżej pięćdziesiątego roku i później e, oczywiście specjalna komisja oceni te pojazdy e, w dwóch kategoriach, jako najlepiej zachowany zabytek i jako najlepiej odrestaurowany.
Panie Piotrze, panie wójcie, pan jest szefem takiej gminy, która jest chyba najbardziej rolnicza ze wszystkich gmin w powiecie raciborskim, bardzo obszarowo rozległa, wiele pól, wiele gruntów ornych. Proszę powiedzieć, jak w tym roku, tak z pana perspektywy, z pana wiedzy, ja wiem, że samorząd nie do końca jakby siedzi za jakby każdym jednym rolnikiem i go tam nadzoruje, bo w ogóle tego, tego nie ma przecież, ale jednak ta wiedza jest jako szefa gminy, no takiej właśnie na wskoś rolniczej.
Z tego co wiem, co rozmawiałem właśnie tutaj z lokalnymi rolnikami, mówili, że nie mają, nie ma co narzekać, że te zbiory tegoroczne nie były złe. Wiemy, że pogoda też nie rozpieszczała rolników, że w momencie, kiedy był potrzebny deszcz, tego deszczu brakowało, kiedy było potrzebne słońce, też go brakowało, ale na szczęście plony urosły. Opatrzność boska czuwała tutaj nad naszą gminą i także, tak jak powiedziałem, nie ma co narzekać.
To też jest okazja do tego, żeby tą imprezę plenerową, która was trochę rozsławia, trochę tutaj sprowadza osób, które przybywają, aby odpocząć, aby zobaczyć coś innego. To jest wzbogacenie waszej oferty kulturalnej, promocyjnej. Jak pan to odbiera, bo udało się wam, ten pomysł chwycił. Sam pan mówi o pięćdziesięciu zapisanych uczestnikach, to dopiero widzowie.
Tak. Ja szczerze powiem, że już od Ciężko mi powiedzieć teraz od ilu lat, ale w każdym bądź razie już sporo lat, co jest taka tradycja w naszej gminie, że właśnie są te korowody. W każdym bądź razie cieszy mnie to, że udało się właśnie wprowadzić coś nowego, to co jest związane właśnie z tymi zabytkowymi pojazdami. Tutaj jeden rolnik, który miał ten zabytek gdzieś tam w stodole zakurzony, no nawet nie był świadomy tego, że można to w jakiś sposób wypromować. A to nie jest tylko promocja tego rolnika, tego ciągnika, tylko również promocja całej naszej gminy. Także ja też cieszę się bardzo, cieszę się, że, że są osoby z zewnątrz, które również chcą się pokazać tutaj u nas. Zachęcam, w kolejnym roku na pewno ta impreza będzie miała podobny charakter, także już z tego miejsca serdecznie zapraszam. No a wszystkim pozostałym życzę udanej zabawy.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Super.